Na salonie samochodowym w Genewie w roku 2020, który się nie odbył, Alfa Romeo zaprezentowało specjalną wersję modelu Giulia, czyli GTA. I muszę przyznać, że to auto zapowiada się, a zresztą zobacz sam. Jest to hardkorowa wersja hardkorowej wersji Giulii, czyli coś więcej niż quadriflgio. Czyli tutaj jest wszystko jeszcze mocniej podkręcone. A model ten nazywa się GTA. No właśnie, GTA. Nazwę tę możesz kojarzyć z Alfa Romeo 147 czy 156 z dopiskiem GTA. Tylko że do tych właśnie modeli nazwa GTA po prostu nie pasuje, bo logo GTA ma inny charakter. No właśnie, pogadajmy dzisiaj o logo GTA na autach Alfa Romeo i dowiedzmy się, jaki ma charakter i czy pasuje do... Tak jak mówiłem, w 2020 roku pojawi się 500 sztuk modelu Giulia z logo GTA. A poprzedni samochód z logiem GTA to Alfa Romeo 147 GT. No nie, bo po drodze było coś jeszcze. To, co oglądasz, to Alfa Romeo Mito GTA, które pojawiło się ponad 10 lat temu na targach w Genewie. A dokładnie to w 2009 roku. I miała to być najbardziej hardkorowa wersja Mito. A Mito to miejski samochód oparty na Punto, który miał swoje sportowe odmiany, czyli wersję Quadrifoglio Verde z silnikiem 1.4 turbo o mocy 170 koni, no a po 2014 roku najmocniejsza wersja to Veloce, gdzie mamy także 170 koni z silnika 1.4. Tylko jak wiadomo, ten silnik potrafi wykrzesać z siebie więcej energii. I taki znajdziesz choćby w Fiatach 500 z logiem Skorpiona. Więc Mito w wersji GTA, który przecież był większy niż Fiat 500, musiał mieć większy silnik niż 1.4 Turbo. Dlatego była tam jednostka, którą później znalazłeś w tym modelu.
The Alfa Romeo 4C Spider is one of the great passions in life that must be experienced.
Czyli czterocylindrowy silnik o pojemności 1.8 oraz mocy 240 koni. I właśnie to miało powędrować do modelu Mito GTA. A przypominam, że jest to auto wielkości Polo czy Fiesty. Niestety to był tylko koncept i nigdy nie wszedł do produkcji, więc ostatnim produkcyjnym modelem przed Giulia GTA faktycznie było Alfa Romeo 147 GTA, które jako jedno z nielicznych aut kompaktowych miało silnik sześciocylindrowy.
Bo 6 cylindrów miał także Golf wraz z swoimi kuzynami, czyli Audi A3 czy Seatem Leonem. Było także BMW Serii 1 z modelami 130, 135 oraz 140i. No i jeszcze tam w USA znajdziesz jakieś tam rodzynki, jak choćby taki AMC Gremlin, ale on tam miał 6 cylindrów dla prestiżu, a nie osiągów. Znowu w Alfa Romeo tam chodziło głównie o osiągi. Tylko problem z Alfa Romeo był taki, że Golf miał napęd na 4 koła, BMW na tył, a 147 GTA naprzód. Więc ciężki silnik spoczywał na przedniej osi, która musiała jednocześnie skręcać i napędzać. No i to wszystko powodowało, że brakowało w prowadzeniu tej włoskiej delikatności. Tak samo jak w Alfa Romeo 156 GTA. Jasne, to jest Alfa Romeo, więc ma świetnie ustawione zawieszenie, do tego silnik V6 Busso o mocy 250 koni. No ale ten model nigdy nie miał dzikości Mercedesów AMG czy zwinności BMW z linii M. Przez napęd na przód to był bardziej auto GT, a nie wymiatacz na zakręty, czyli nie był tym, czym mógł być jego poprzednik. Mamy początek lat 90. i grupa Fiat postanowiła się wycofać z rajdów i skupić na zawodach samochodów turystycznych, co ma przynieść rozgłos ich nowemu modelowi, czyli 155. A potrzebują tego, ponieważ 155 to następca 75, która miała napęd na tył, a 155 ma napęd na przód. Więc fani modelu musieli mieć coś ekstra, aby nie pomyśleli, że następca zmieni się w ciepłą kluchę. Dlatego model 155 przygotowano do wyścigów turystycznych. I mieli tam silnik 2,5 litra V6 i zaczęli od Italian Super Turismo Championship, czyli włoskich zawodów, gdzie od razu zaczęli wygrywać. Potem przyszedł czas na DTM, gdzie już w pierwszym wyścigu pokonali Mercedesa. Inaczej mówiąc, to była maszynka do wygrywania. Sukcesy wyścigowego modelu oczywiście wykorzystano w reklamie, aby pokazać, że drogowa wersja 155 ma korzenie wyścigowe i faktycznie były modele z napędem na 4 koła i silnikami V6. Ale przyda się zrobić coś ekstra. To, co oglądasz, to jedyny egzemplarz Alfa Romeo 155 GTA. Auto, które konstruował Sergio Limone.
A to jest legendarny konstruktor, który pracował w Abarth, a potem tworzył rajdowe legendy Lancii. No i właśnie dlatego model ten ma napęd z Lancii Delta HF Integrale, czyli mamy tutaj napęd na 4 koła, do tego napompowane nadwozie i coś, co nie spodobało się szefostwu Fiata. Widzisz, napęd z Lancii Delty nie dało się połączyć z silnikiem V6. Dlatego jest tutaj czterocylindrowa uturbiona jednostka, która nie spodobała się szefostwu Fiata, bo oni chcieli mieć V6. Do tego Fiat wtedy nie chciał wydawać za dużo kasy, a do budowy tego modelu musieliby przerobić linię produkcyjną. Więc 155 GTA nigdy nie wszedł do seryjnej produkcji i powstał tylko jeden egzemplarz, który jak widać jeździ do dzisiaj. Szkoda, bo to miał być hołd dla pierwszego modelu Giulii GTA. Najnowszy model GTA, o którym mówiłem na początku, nazywa się Giulia i ta nazwa nie wzięła się z powietrza, ale nawiązuje do tego modelu z początku lat 60., który w tej wersji, czyli TI Super, był pierwszym sportowym sedanem, bo to była mocniejsza, lżejsza wersja, która służyła do homologacji. Oprócz wersji sedan, która nazwana została Berlina, była także wersja Giulia Sprint GT. A to jest wersja coupé zaprojektowana przez Giorgetto Giugiaro w firmie Bertone. Znowu to jest wersja GTC, czyli Cabrio zaprojektowana przez Carrozzeria Touring Superleggera. Tam o nich mówię. W każdym razie model Sprint miał także tak zwane wersje Hot, jak 1750 GT Veloce, ale prawdziwy pokaz umiejętności tego modelu objawił się, kiedy Alfa przygotowała ten model do wyścigów. To właśnie na zawodach samochodów turystycznych Alfa Romeo Sprint z dopiskiem GTA pokazywała innym, że wyścigowe klimaty mają w swoim DNA i wiedzą, jak robić auta do wygrywania. No ale w tamtych czasach, aby startować w takich zawodach, to potrzebowałeś auta drogowego, które posłużyło do homologacji. Więc powstał drogowy model Alfa Romeo Sprint GTA, który był pierwszym modelem z logo GTA. I to była wersja Stradale. No ale była także wersja Corsa. Wersja GTA Stradale to była właśnie wersja drogowa, znowu Corsa to już była typowa wyścigówka. Do tego było więcej takich modeli, jak choćby GTA 1300 Junior. Czyli był tam mniejszy silnik 1.3 zamiast 1.6, jak w klasycznym GTA, który miał w sumie tylko 115 koni. No ale za to ten samochód był bardzo lekki, bo ważył tylko 740 kg. To był właśnie klucz do charakteru GTA. No i zanim Ci wyjaśnię nazwę GTA, to chciałem jeszcze wspomnieć o tym. To jest współczesna interpretacja dawnego GTA, czyli marka specjalizująca się w serwisie czy tuningu Alfa Romeo, nazwana Alfaholics, przygotowuje takie wersje jak GTA-R, czyli R-Type, czyli klasyk, którego możesz upalać na co dzień. Cudo.
Dobra, czas rozwiązać naszą zagadkę, czyli czas wyjaśnić, co oznacza GTA. I aby to zrobić, to muszę Ci pokazać jeszcze jeden model. To jest Alfa Romeo Giulia Sprint. Jest to poprzednik modelu Giulia, o którym przed chwilą mówiłem. I ten model miał taką wersję, co nazywa się Giulietta Sprint Veloce Alleggerita. I rozszyfrujmy ten skrót. Dokładnie to samą końcówkę. Veloce z włoskiego oznacza szybka, znowu Alleggerita oznacza lightweight, czyli lekka. I to jest właśnie klucz do loga GTA. Bo GTA oznacza Gran Turismo Alleggerita, czyli odchudzona, lżejsza wersja, bo im lżejsze auto, to lepsze osiągi. I taka była pierwsza generacja GTA i na przykład model ten zamiast standardowej blachy miał aluminium, koła były z magnezu, a szyby plastikowe. No i wszystko po to, aby obniżyć masę w celu poprawy osiągów oraz prowadzenia. I to właśnie jest charakter loga GTA. Znowu jeśli popatrzysz na modele 147 czy 156 GTA, to te auta nie są zrobione w charakterze GTA, bo w nich nie chodziło o niską masę, jak w Giulii Sprint GTA, tutaj chodziło o prestiż, który daje duży i piękny silnik. I żeby było jasne, ja nie mówię, że 147 czy tam 156 GTA nie mają charakteru, bo mają i to wielki, ale chyba nie powinny nosić znaczka GTA.
Daj znać w komentarzu, co myślisz.
No a co do najnowszej wersji, czyli Giulii GTA, to powinna nosić logo GTA. Bo przecież Giulia Quadrifoglio jest już mega odchudzona, bo ma karbonowy dach, maskę czy klapę bagażnika. No ale jest mi niezmiernie miło Cię poinformować, że Alfa stanęła na wysokości zadania. Bo mamy tutaj nie tylko więcej mocy i teraz to 540, do tego poprawione zawieszenie, no ale najważniejsze jest to, że model ten ma 100 kg mniej, czyli obniżyli masę samochodu, a to przecież jest charakterem loga GTA. No i do tego pojawiła się wersja gtam. A literka M oznacza Maggiorata, czyli jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej obniżenia masy i jeszcze więcej hardcore'u. I ta wersja to już torowa zabawka dla dwóch osób. Nie powiem, bardzo mnie cieszy, że Alfa Romeo wraca do korzeni i najnowszy model z logo GTA będzie mieć charakter GTA. Zresztą logo gtam także nie wzięło się z przypadku.
Bo kiedyś był także taki model.